Co wspomniałem przy okazji czytań, dzisiaj właśnie zrobimy znowu wyjątek od naszego kalendarza i rozważymy tekst, który znowu jest bardzo ciekawy. Nasi profesorowie, wiadomo, na seminarium nie wybierają nam fra- fragmentów łatwych do interpretacji, bo to byłoby nudne, tylko dają nam takie, które są, które komentatorowie opisują jako najtrudniejsze fragmenty, które znajdują się w Nowym Testamencie, więc będzie to na pewno ciekawe. Stwierdziłem, że to jest naprawdę temat warty rozważenia. Nie chodzi nawet tylko o właśnie te trudne wersety, bo są i tutaj dwa tak naprawdę, tylko chodzi o w ogóle ciekawy tekst, który w kontekście tak jakby listu, pierwszego listu świętego Piotra naprawdę bardzo, bardzo dużo wspaniałej treści niesie właśnie dla nas, dla Bożego Ludu. Więc dzisiaj właśnie rozważymy tekst trzeciego rozdziału, trzeciego rozdziału pierwszego listu Piotra. I to są wersety, które kończą ten, ten rozdział, czyli wersety osiemnaście do dwudziestu dwóch. I jest to właśnie tekst, który zawiera takie dwa dość zagadkowe i żywo debatowane wersety, szczególnie jeden. Jednak jak przyjrzymy się właśnie tym dwóm wersetom w kontekście naszego całego tekstu, ale też w szerszym kontekście całej księgi, jak i też innych tekstów z Nowego Testamentu, myślę, że zbliżymy się trochę do stwierdzenia, o czym te zagadkowe wersety mówią, a o czym na pewno nie mówią. I postaramy się też zwrócić uwagę na to, jak te trudne teksty, te trudne wersety bardzo dobrze wpasowują się w ten główny motyw pierwszego listu świętego Piotra, o którym zaraz też powiemy. Zwróćmy się zatem do naszego tekstu kazalnego, ale zanim przeczytamy, pomódlmy się o, o Boże wspomożenie, Boże błogosławieństwo, abyśmy mogli ten tekst zrozumieć i przyjąć z wiarą. Panie Boże, przychodzimy do Ciebie, do Twojego słowa, do słowa spisanego, aby ujrzeć słowo wcielone. Panie, pragniemy ujrzeć chwałę Twoją objawioną na obliczu Chrystusowym. I Duchu Święty, prosimy Cię o to, żebyś teraz otworzył nasze umysły, abyś przemówił do nas, abyśmy mogli też przyjąć to, co Ty mówisz, z wiarą, z pokorą i z radością, Boże. Pokaż nam Chrystusa, objaw nam swoją chwałę, abyśmy mogli ponownie zachwycić się tym, jak wspaniałemu Bogu służymy. Amen. I teraz właśnie zaczynając czytanie od osiemnastego wersetu trzeciego rozdziału. Gdyż i Chrystus raz za grzechy cierpiał, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was przywieść do Boga. W ciele wprawdzie poniósł śmierć, lecz w duchu został przywrócony życiu. W nim też poszedł i zwiastował duchom będącym w więzieniu, które niegdyś były nieposłuszne, gdy Bóg cierpliwie czekał za dni Noego, kiedy budował arkę, w której tylko niewielu, to jest osiem dusz, ocalało przez wodę. Ona jest obrazem chrztu, który teraz i was zbawia, a jest nie pozbyciem się cielesnego brudu, lecz prośbą do Boga o dobre sumienie przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, który wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Bożej, a poddani są mu aniołowie i zwierzchności i moce.
I zanim przejdziemy do omówienia fragmentu, który właśnie przeczytaliśmy, chciałbym żeby powiedzieć parę słów wstępu na temat pierwszego listu świętego Piotra, żebyśmy mogli lepiej zrozumieć właśnie ten fragment, który rozważamy. Pierwszy list świętego Piotra został napisany, jak czytamy na samym początku listu, do wychodźców rozproszonych po Poncie, Galacji, Kapadocji, Azji i Bitynii. A chrześcijanie rozproszeni po tych regionach tak zwanej Azji Mniejszej doświadczali prześladowań zarówno ze strony władz rzymskich podczas najprawdopodobniej panowania Nerona, jak i też z ręki wielu swoich pobratymców, którzy w większości no, nie podzielali tej ich wiary, nowo przyjętej wiary w Jezusa. W liście czytamy między innymi o zmaganiach i trudnościach doświadczanych przez żony niewierzących mężów i przez niewolników należących do niewierzących właścicieli, którzy traktowali ich bardzo okrutnie. I na te wszystkie doświadczenia, które dotykały chrześcijan w tych rejonach, święty Piotr reaguje listem, który jest pełen słów pocieszenia, zachęty i zapewnienia prześladowanych chrześcijan o tym, że trudy, które ich dotykają, nie są wcale oznaką tego, że Bóg ich opuścił. Wręcz przeciwnie, są to cierpienia, które sam nasz Pan Jezus Chrystus zapowiedział, przez które są oni uświęcani i przygotowywani do wstąpienia do chwały. I motywem, który się przewija przez cały właśnie list, jest właśnie wiara i nadzieja w obliczu prześladowań. Święty Piotr gruntuje tą wiarę i nadzieję w osobie i ukończonym dziele Pana Jezusa Chrystusa. I właśnie od tego też fundamentu nasz tekst dzisiejszy rozpoczyna. Przypomnę nam pierwszy werset właśnie naszego tekstu, czyli werset osiemnasty. Gdyż i Chrystus raz za grzechy cierpiał, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was przywieść do Boga. W ciele wprawdzie poniósł śmierć, lecz w duchu został przywrócony życiu. Pierwsza rzecz, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, to kilka pierwszych słów, które otwierają ten werset. Gdyż i Chrystus. Takie rozpoczęcie wersetu od właśnie słowa gdyż um, łączy to, co ma nastąpić tak jakby po tym, z tym, co przyszło wcześniej. I w wersecie siedemnastym czytamy takie słowa. Lepiej bowiem jest, jeśli taka jest wola Boga, cierpieć czyniąc dobro, niż czyniąc zło. Więc to jest dokładnie przed przejściem do gdyż i Chrystus. Święty Piotr mówi najpierw o tym, że lepiej jest cierpieć czyniąc dobro, niż czyniąc zło, a następnie mówi nam, dlaczego tak jest. Gdyż i Chrystus raz za grzechy cierpiał, sprawiedliwy za niesprawiedliwych. Zatem gdy cierpimy prześladowania, czyniąc dobro, nasze cierpienie jest w pewnym stopniu podobne do cierpienia Chrystusa. Jezus te prześladowania, które miały przyjść na Jego uczniów, zapowiadał, mówiąc w Ewangelii Świętego Jana piętnastym rozdziale takie słowa. Sługa nie jest większy od Pana swego. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Jezus miał cierpieć, zanim został otoczony chwałą i podobnie my musimy cierpieć prześladowania w pewnym stopniu, w pewnym wymiarze, zanim wejdziemy do chwały.
Choć dzięki cierpieniu naszego Pana nasze cierpienia są tylko doczesne, a nie wieczne, więc Chrystusa męka jest różna w tym wymiarze, że jest to męka, która jest zbawcza. Nasze cierpienia nie są zbawcze. Dzięki temu, że Jezus cierpiał raz za grzechy, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, nasze cierpienia mogą być tylko doczesne i tymczasowe. Ponadto są dla naszego dobra. Wszystkie cierpienia, wszystkie doświadczenia, których doświadczamy, których doświadczali też właśnie adresaci tego listu, były dla nich dobre, aby przygotować właśnie ich do wejścia do chwały, aby ich uświęcić. Zatem pomimo tego, że wersety siedemnaście i osiemnaście mówią o pewnym podobieństwie pomiędzy cierpieniem Chrystusa a cierpieniem, jakie doświadczają Jego naśladowcy, skupieniem wersetu osiemnastego, jak i też reszty naszego tekstu nie jest wcale podobieństwo tych właśnie doświadczeń, ani wezwanie do naśladowania Jezusa w naszym cierpieniu. Takie wezwania znajdziemy w liście do, pierwszym liście Piotra, ale tutaj akurat skupieniem wersetu osiemnastego i też reszty tekstu jest unikalność cierpienia Jezusa, a także Jego zupełne i ostateczne rozprawienie się z mocami ciemności w Jego zbawczym dziele. I jeszcze raz powtórzę to zdanie, bo będziemy się skupiać właśnie na tych dwóch głównych myślach naszego fragmentu. Nasz tekst przede wszystkim skupia się na unikalności cierpienia Jezusa, jak i na Jego zupełnym i ostatecznym rozprawieniu się z mocami ciemności w Jego zbawczym dziele. Zacznijmy od pierwszej z tych dwóch prawd. Szczególnie werset osiemnasty, który już zaczęliśmy omawiać, bardzo wyraźnie podkreśla niepowtarzalność i unikalność cierpienia Jezusa. Ponownie zestawienie wersetu siedemnastego i osiemnastego jest pomocne tutaj. Pamiętamy o tym, że w wersecie siedemnastym czytamy o tym, że lepiej jest cierpieć czyniąc dobro, niż cierpieć czyniąc zło. A w osiemnastym wersecie mowa jest o cierpieniu i śmierci Jezusa za grzeszników. Cierpieniu sprawiedliwego za niesprawiedliwych. Jezus jest uosobieniem człowieka cierpiącego, czyniąc dobro. Jest on tak naprawdę jedynym człowiekiem, który cierpiał zupełnie w stu procentach niewinnie. Jedynie po tym, kiedy czynił dobro nieustannie. Jedyne, co czynił, zaczynając od swoich narodzin aż do swojej śmierci na krzyżu, to tylko dobro. Nie popełnił żadnego grzechu, a jednak cierpiał, jakby popełniał każde możliwe zło nieustannie. Jezus cierpiał, czyniąc tylko dobro, a został przez ludzi torturowany i zabity, jakby dopuścił się najgorszego możliwego zła. Cierpiał, czyniąc dobro, jednak doświadczył cierpienia, jakby czynił tylko zło. I już to podkreśla unikalność ofiary Jezusa, ponieważ żaden inny człowiek nie cierpi zupełnie niewinnie. Tylko Jezus cierpiał, czyniąc dobro, zawsze, bez wyjątku. Jednak w wersecie osiemnastym mamy jeszcze parę rzeczy, które wskazują nam na unikalność i niepowtarzalność Jezusa ofiary na krzyżu.
Słowo raz, które jest dorzucone do pierwszej części wersetu, podkreśla to, że ofiara Jezusa została złożona raz na zawsze i nie musi być powtarzana. I nie można do niej nic dodać. Podobnie właśnie było też w naszym tekście z, z listu do Hebrajczyków dzisiaj, który czytaliśmy. Jezus raz cierpiał za grzechy, sprawiedliwy za niesprawiedliwych. I ten sposób podkreślenia unikalności i niepowtarzalności ofiary Chrystusa bardzo przypomina nam inny tekst z listu do Hebrajczyków z dziesiątego rozdziału, gdzie czytamy: ten przeciwnie, złożywszy raz na zawsze jedną ofiarę za grzechy, zasiadł po prawicy Boga, oczekując tylko, aż nieprzyjaciele jego staną się pod nóżkiem nóg jego. Co ciekawe, ten werset z listu do Hebrajczyków także znowu łączy unikalność i niepowtarzalność ofiary Chrystusa z jego wniebowstąpieniem i definitywnym zwycięstwem nad siłami ciemności. Podobnie też jak nasz dzisiejszy tekst. A gdybyśmy jeszcze mieli wątpliwości w temacie unikalności ofiary Jezusa, święty Piotr dodaje do, na koniec słowa, aby was przywieść do Boga. To jest cel Jezusa cierpienia, Jezusa śmierci. Cel Jezusa cierpienia także znowu podkreśla to, że Jezusa ofiara była całkowicie unikalna i niepowtarzalna. Fraza grecka, która tutaj jest użyta w tej części wersetu, mówi nie tylko o zwyczajnym przywiedzeniu kogoś do Boga, bo można by powiedzieć, że męczennicy także przywiedli swoją śmiercią wielu do Boga. Ale jednak mowa jest tutaj nie o tylko przyprowadzeniu kogoś do Boga, ale o zapewnieniu dostępu do Boga. Tylko cierpienie Jezusa jest w stanie zapewnić dostęp niesprawiedliwych grzeszników do Boga. Zatem widzimy, że już w tej pierwszej połowie wersetu osiemnastego, bo dopiero pierwszą połowę zaczęliśmy omawiać, znajdujemy wiele potwierdzeń tego, że Jezusa ofiara na krzyżu była zupełnie unikalna i niepowtarzalna, ponieważ była cierpieniem tego, który nigdy nie, nie dopuścił się żadnego zła. Była definicją cierpienia czyniąc dobro i została złożona, aby zapewnić grzesznikom dostęp do Boga. I w tym wszystkim była całkowicie unikalna. I druga część wersetu osiemnastego ponownie mówi o śmierci, jaką Jezus poniósł w ciele, ale ta, ta część wersetu już idzie dalej. Przechodzi dalej i mówi także o zmartwychwstaniu, które zostało uczynione poprzez działanie Ducha Świętego. Co w tej części wersetu jest przede wszystkim nauczane, to podkreślenie tego, że cierpienie w ciele na tej ziemi nie jest ostateczne. Konstrukcja gramatyczna tutaj, w tej części wersetu, kieruje naszą uwagę, uwagę czytelnika przede wszystkim do zmartwychwstania. Zmartwychwstanie jest punktem kulminacyjnym tej części wersetu, co ma podkreślić to, że po cierpieniu przychodzi nowe życie. Życie, które nie ulega już zniszczeniu i nie przemija. Zmartwychwstanie jest celem, do którego zdążamy. Cierpimy i umieramy, aby, aby zmartwychwstać i żyć na wieki przed obliczem naszego Boga. I podsumowując ten ważny werset, warto podkreślić, że funkcjonuje on jako fundament dla reszty tekstu. Podobnie jak wspomniałem o tym, że święty Piotr właśnie w tym całym liście traktuje właśnie Jezusa ukończone dzieło, Jezusa śmierć zastępczą na krzyżu, jako fundament dla tej pewności, jaką mogą mieć ci chrześcijanie, którzy są prześladowani, pewności w tym, że Bóg ich wcale nie opuścił, pomimo tego, że może się tak wydawać chwilowo.
I cały list skupia się właśnie wokół kwestii cierpienia prześladowanych ze względu na wiarę w Jezusa. I na tym, dlaczego te cierpienia nie świadczą o obojętności Boga, a wręcz przeciwnie, świadczą o tym, że jako chrześcijanie, gdy cierpimy, czyniąc dobro, cierpimy wraz z Chrystusem, co upewnia nas w tym, że także z Nim będziemy mieli udział w chwale. Jak czytamy w liście świętego Pawła do, do Rzymian. Jeśli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami. Dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa, skoro wspólnie z Nim cierpimy, po to, by też wspólnie mieć udział w chwale z Nim. A fundamentem tej pewności, że będziemy mieli udział w tej chwale wraz z Chrystusem, jest właśnie ta dokonana, doskonała, unikalna i niepowtarzalna ofiara Jezusa na krzyżu. Jego śmierć i cierpienie za grzechy, cierpienie niewinnego za winnych, sprawiedliwego za niesprawiedliwych. I ta ofiara raz na zawsze złożona na krzyżu zapewnia nas o tym, że nieważne czego w życiu doświadczamy, nieważne jak bardzo prześladuje nas nasz wróg i nasz własny grzech, nasz Bóg nas nigdy nie opuści. Trwa przy nas w naszym cierpieniu i prowadzi nas ku chwale. Zatem mając ten fundament wciąż w naszych myślach, przejdźmy do kolejnych wersetów, w których to skupienie tekstu przechodzi na Jezusa zupełne i ostateczne rozprawienie się z siłami ciemności w Jego zbawczym dziele, czyli ten drugi punkt, właśnie to drugie skupienie naszego tekstu. Przypomnijmy sobie kolejne dwa wersety, które tworzą razem jedną myśl. W nim też, czyli w Duchu Świętym, o którym przed chwilą była mowa, poszedł i zwiastował duchom będącym w więzieniu, które niegdyś były nieposłuszne, gdy Bóg cierpliwie czekał za dni Noego, kiedy budowano arkę, w której tylko niewielu, to jest osiem dusz, ocalało przez wodę. Werset dziewiętnasty przez wielu komentatorów, czyli ten pierwszy werset z tych dwóch, jest określany jako jeden z najtrudniejszych, albo nawet najtrudniejszy werset do interpretacji w całym Nowym Testamencie. Luter o tym wersecie mówił tak. To jest wspaniały tekst, a zarazem jest to fragment bardziej niejasny niż jakikolwiek inny w Nowym Testamencie. Dlatego nie wiem na pewno, co Piotr ma w nim na myśli. Więc widać, że tutaj Luter bardzo właśnie barwnie <laughs> opisuje właśnie ten tekst. Komentatorowie debatują między sobą na temat tego, gdzie Jezus poszedł, czy zstąpił do piekieł, czy wstąpił na niebiosa. W połączeniu z kierunkiem Jezusa wędrówki debatują także o tym, gdzie znajduje się i czym jest owo więzienie, w którym znajdują się duchy. Następnie debatują także na temat tego, czy te duchy to są dusze ludzkie, czy też upadłe anioły. I jakby tego było mało, debatują także na temat tego, kiedy Jezus głosił tym duchom będącym w więzieniu, czy za czasów Noego, czy czyni to teraz. W sensie teraz w naszym tekście, wtedy kiedy e, był on opisywany, czy między jego śmiercią a zmartwychwstaniem, czy po jego zmartwychwstaniu. Nie będziemy przechodzili przez wszystkie możliwe interpretacje, bo widzicie, ile jest rzeczy, które są debatowane, to jakbyśmy kombinację tak jakby każdej z tych rzeczy zrobili, to byśmy mieli naprawdę no, niesamowitą liczbę możliwych interpretacji. I jak się spojrzy na komentarze, rzeczywiście tych interpretacji jest bardzo, bardzo dużo.
Ale skupimy się tak jakby na tej głównej interpretacji, która rzeczywiście wydaje się być najbardziej sensowna, która najbardziej pasuje też do kontekstu naszego dzisiejszego tekstu i która też odnosi się do pewnej tradycji żydowskiej, o której zaraz wspomnę. A powiem tylko ogólnie, że często starożytni komentatorowie ten fragment interpretowali jako mówiący o zstąpieniu Jezusa do piekieł. Jednak jak się za chwilę przekonamy, raczej ta interpretacja jest w tym miejscu mało prawdopodobna, choć Nowy Testament mówi o zstąpieniu Jezusa do piekieł w innych tekstach. Teraz zaś skupimy się na tej interpretacji, która według mnie najbardziej pasuje właśnie do, zarówno do kontekstu, w jakim znajdziemy ten werset, i też do właśnie tradycji żydowskiej pochodzącej z pierwszej księgi Henocha w tekście wersetu dziewiętnastego. Właśnie werset dziewiętnasty wydaje się nawiązywać właśnie do tekstu pierwszej księgi Henocha. I może się to wydawać dość nietypowe, że polegamy po części na nawiązaniu do księgi, która nie jest częścią kanonu Starego Testamentu, ale nie jest tak jakby kluczowym teraz stwierdzenie, czy pierwsza księga Henocha jest bardzo precyzyjna historycznie, czy opisuje rzeczywiście wydarzenia dokładnie tak, jak one się wydarzyły, czy w ogóle opisuje historyczne wydarzenia. Tak jakby to nie jest teraz aż tak kluczowe. Kluczowe jest to, że czytelnicy czy adresaci świętego Piotra tego listu byli zaznajomieni z zawartością tej księgi. Była to księga, która była dość dobrze znana przez właśnie ludzi w tamtych czasach i najprawdopodobniej oni znali tekst tej księgi i święty Piotr chciał po prostu odnieść się tutaj do pewnych rzeczy, które były dla nich, które były dla nich znajome. I też oczywiście w pierwsza księga Henocha, jeśli jej nie, nie znacie, jest pewnym ro- bardzo rozwiniętym komentarzem do szóstego rozdziału Księgi Rodzaju, gdzie właśnie jest mowa o zstąpieniu aniołów na ziemię i o połączeniu się ich z kobietami, więc tutaj tak jakby mamy taki dość duży, dość, dość obszerny komentarz żydowski na temat właśnie tego tekstu pisma. I nawet raz w Nowym Testamencie mamy też bezpośredni cytat z tej księgi, z księgi pierwszego Henocha w czternastym i piętnastym wersecie listu Judy, więc nie jest to tak jakby tekst zupełnie odległy i obcy, ale właśnie bardzo bliski tamtym czasom. Zatem najprawdopodobniej adresaci listu świętego Piotra znali, przynajmniej ogólnie, to co przedstawiała księg- pierwsza księga Henocha. Ale co takiego znajduje się w tej pierwszej księdze Henocha, do czego święty Piotr wydaje się właśnie nawiązywać w wersecie dziewiętnastym? Pierwsza księga Henocha zaczyna się od opisu zbuntowania się pewnych aniołów, jak wspomniałem, którzy decydują się zstąpić na ziemię, aby wziąć sobie za żony kobiety ludzkie i mieć z nimi potomstwo. I to potomstwo okazuje się być olbrzymami, które postępują okrutnie najpierw wobec stworzenia, a potem też wobec samych ludzi. Bóg dowiaduje się o tym wszystkim i decyduje się zesłać na ziemię potop, ratując tylko Noego i jego rodzinę. Więc są one tak jakby te, te ich działanie tych upadłych aniołów w pewien taki niebezpośredni może sposób jest właśnie powodem potopu, przynajmniej według właśnie pierwszej księgi Henocha. I anioły, które dopuściły się tych niemoralnych czynów z kobietami na ziemi, zostają wrzucone do ciemności, w której mają czekać na dzień sądu, do, do takiego więzienia, właśnie gdzie mają oczekiwać na sąd. I nie będę teraz się skupiał na tym właśnie, czy te wydarzenia, które są opisane w pierwszej księdze Henocha, są rzeczywiście dokładnie, precyzyjnie historyczne, czy nie.
Ale na tym, czy olbrzymy rzeczywiście były olbrzymami, na przykład na tym, czy olbrzymy, olbrzymy opisywane w Księdze Henocha rzeczywiście były wysokie na trzysta łokci, jak to czytamy, skupimy się zaś na tym, czy, na tym, że dość jasne jest to, że święty Piotr nawiązuje tutaj do tej, do tej historii z pierwszej Księgi Henocha, mówiąc właśnie o tych duchach będących w więzieniu, które w czasach Noego były nieposłuszne. Co dodatkowo zwiększa prawdopodobieństwo właśnie takiej interpretacji tego wersetu, że mowa jest tutaj o upadłych aniołach, a nie o ludziach, jest to, że słowo, które jest tutaj przetłumaczone jako duchy, nigdy w no, właśnie w liczbie mnogiej nie jest używane w Nowym Testamencie w odniesieniu do ludzi. Zawsze odnosi się ono do aniołów. Ponadto, gdy weźmiemy pod uwagę też to, że werset osiemnasty już mówił o zmartwychwstaniu Jezusa, czyli mieliśmy już omówioną śmierć, zmartwychwstanie Jezusa i później, tak jakby po zmartwychwstaniu, Jezus właśnie w Duchu Świętym idzie głosić właśnie tym duchom. Raczej to zstąpienie do piekieł jest wątpliwą interpretacją w tym miejscu, dlatego że wiemy, że zstąpienie do piekieł Jezusa miało zajść pomiędzy Jego śmiercią a zmartwychwstaniem, a nie po Jego zmartwychwstaniu. To wszystko dość wyraźnie wskazuje na to, że mowa jest tutaj o wstąpieniu Jezusa na niebiosa, nie zstąpieniu do piekieł, po Jego zmartwychwstaniu, gdzie ogłosił On definitywne zwycięstwo nad siłami ciemności. Te siły ciemności właśnie są tutaj reprezentowane przez te anioły, które upadły i są trzymane w ciemności na dzień sądu. Za to właśnie, co uczyniły za czasów Noego. I ta interpretacja także pasuje do reszty naszego dzisiejszego tekstu, ponieważ w wersecie dwudziestym drugim ponownie wraca podobny, bardzo podobny motyw, w którym mowa ponownie o zmartwychwstaniu Chrystusa, który wstąpił na niebiosa, siedzi na prawicy Bożej, a poddani mu są aniołowie i zwierzchności i moce. Zatem dwukrotnie Jezus, Jezusa całkowite i definitywne zwycięstwo nad siłami ciemności jest w tym fragmencie ogłaszane. A te ogłoszenie i zwiastowanie zwycięstwa Chrystusa idealnie pasuje do głównego motywu całego listu, jak i też całego tekstu, który dzisiaj rozważamy. Prześladowani chrześcijanie, doświadczający trudów cierpienia i wszelkich przeciwności ze strony ludzi wokół nich żyjących, bardzo potrzebowali tego podwójnego zapewnienia o tym, że te siły ciemności, które wydają się tak, mają mieć taką wielką moc i tak wielki wpływ na to, co się dzieje na ziemi, te siły ciemności są już definitywnie i zupełnie pokonane. Jezus nie tylko raz na zawsze rozprawił się z grzechem, o czym czytamy w wersecie osiemnastym, ale także raz na zawsze zwyciężył nad siłami ciemności, które zbuntowały się przeciwko niemu. Jego zwycięstwo jest zupełne i definitywne. I możemy być pewni tego, że Chrystus, gdy powróci znów na ziemię, powróci jako król zstępujący na chmurach. Król, któremu będą jego wrogowie położeni pod, jako podnóżek pod jego stopy.
Król, który wszystko uczyni nowym i wszystko, co stare, przeminie. I za podsumowanie naszego dzisiejszego rozważania posłuży nam krótkie spojrzenie na końcówkę wersetu dwudziestego i też werset dwudziesty pierwszy, nad którymi byśmy mogli znowu poświęcić kolejne kazanie, bo jest to też znowu tekst bardzo kontrowersyjny, bardzo różnie interpretowany, ale dzisiaj właśnie z, nie będziemy aż tak nad nim się skupiali, może w trakcie szkoły niedzielnej, jak będziemy mieli czas, to możemy trochę omówić właśnie to, ten, to więcej, ale jako, jako podsumowanie przyjrzymy się pokrótce temu wersetowi i połowie dwudziestego też. Przypomnę tylko właśnie, co, co tam się znajduje. Za dni Noego, kiedy budowano arkę, w której tylko niewielu, to jest osiem dusz, ocalało przez wodę. Ona jest obrazem chrztu, który teraz i was zbawia, a jest nie pozbyciem się cielesnego brudu, lecz prośbą do Boga o dobre sumienie przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Święty Piotr porównuje tutaj zbawienie, jakiego doświadczył Noe ze swoją rodziną podczas potopu, do chrztu chrześcijańskiego. Podobnie jak za czasów Noego, w których to woda była narzędziem sądu, tak i teraz w chrzcie zostajemy jakoby zanurzeni w śmierci Jezusa, właśnie śmierci, która pokonała, którą On odniósł jako sąd na nasz, w nasze miejsce. I właśnie my też zostajemy w tą śmierć zanurzeni, ale też zmartwychwstajemy wraz z Chrystusem w chrzcie. Jednak te wody sądu nie zalały nas, ale zalały one naszego Zbawiciela na krzyżu. W potopie Bóg skierował swój wojenny łuk w stronę ziemi i wydał na sąd wszystkich ludzi, jak dzisiaj czytaliśmy, żyjących na ziemi, oprócz Noego i jego rodziny. Jednak jak zapewnił po potopie, zapewnił Noego i jego rodzinę, gdy oni zeszli z arki, Bóg zapewnił ich o tym, że nie ześle już na ziemię takiego kataklizmu, który by zniszczył całe życie na ziemi. I jako potwierdzenie tej obietnicy umieścił na niebie znowu łuk, który już nie był skierowany na ziemię, w stronę ziemi, ale w stronę nieba. Ponieważ następnym razem, gdy Bóg wydał cały świat na sąd, nie uczynił tego zabijając wszystkich ludzi, ale uczynił to wymierzając swój gniew i sąd na swojego jednorodzonego Syna, Jezusa Chrystusa, który właśnie wtedy zasiadał po prawicy swojego Ojca, gdy tęcza została właśnie dana, dana Noemu jako znak, jako obietnica. I moglibyśmy właśnie więcej rozmawiać o tym, chcę jeszcze tylko wspomnieć o tym, jak pasuje właśnie ten werset o chrzcie, bo niektórzy komentatorowie proponują, że ten, ten tekst, tak jakby ten cały fragment osiemnaście do dwudziestu dwóch, szczególnie werset dwudziesty pierwszy, są pewną taką wzmianką, która zupełnie nie pasuje do kontekstu, który jest dookoła właśnie o tych prześladowanych chrześcijanach. Ale jak to reformatorzy byli właśnie znani z tego, że gdy byli kuszeni przez diabła, gdy doświadczali przeciwności w życiu, prześladowań, mieli w zwyczaju mówienie, Luter miał w zwyczaju krzyczenie do, do szatana, że jest ochrzczonym człowiekiem. Podobnie właśnie, podobną praktykę zalecał też Kalwin w swoich pismach na temat chrztu. I ten tekst bardzo dobrze nam mówi, dlaczego tak jest. Ponieważ chrzest właśnie jest tą prośbą do Boga o dobre sumienie przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Ten chrzest jest, jest właśnie tym, tą pieczęcią, jest to sakrament, w którym właśnie Objawiona jest właśnie Boża chwała, objawione jest to, co Jezus uczynił na krzyżu. Objawione jest to, że Jezus przyszedł, aby obmyć nas nie z tego cielesnego brudu rytualnie, jak to było w Starym Testamencie, ale przyszedł obmyć nasze dusze i wlać w nasze serce właśnie to pragnienie poznania Jego i przyjęcie, przyjęcia Ewangelii. Więc możemy, gdy właśnie doświadczamy trudności w naszym życiu, gdy doświadczamy pozornego opuszczenia przez Boga w naszym życiu, możemy wpatrywać się w nasz, nasz chrzest. Nie dlatego, że wierzymy, że On w jakiś magiczny sposób nas zbawia, jako właśnie tylko obmycie takiego brudu cielesnego, ale wiemy, że w Nim możemy ujrzeć ofiarę Chrystusa i zmartwychwstanie Chrystusa, które ma moc nas zbawić na wieki. Pomódlmy się. Panie Boże, tak bardzo Ci dziękujemy za ten tekst z pierwszego listu świętego Piotra. Dziękujemy Ci za to, że w tak wspaniały i cudowny sposób zapewniałeś swój lud, który doświadczał wszelkich i wszelkiego rodzaju prześladowań za wiarę i, i trudów właśnie ze strony władz, ze strony um, niewierzących członków rodziny, ze strony, ze strony Boże um, różnych właśnie osób, które ich otaczały. Um, I dziękujemy Ci za to, że właśnie w tej sytuacji, w jakiej oni się znaleźli, Ty posłałeś świętego Piotra um, i natchnąłeś go, aby on napisał list pełen zachęty, pełen um, nadziei, pełen właśnie obietnicy i zapewnienia o tym, że Ty jesteś z nimi pośród właśnie ich cierpień. Że to cierpienie nie jest oznaką Twojej odległości od nich, tego, że Ty, ty ich opuściłeś, ale wręcz przeciwnie, jest oznaką tego, że Ty wraz z nimi cierpisz, że Ty jesteś z nimi, Boże, w tym cierpieniu. Um, towarzyszysz im i prowadzisz ich, Boże, ku chwale właśnie przez to cierpienie. Dziękujemy Ci, Boże, za trudy, których my, my doświadczamy w naszym życiu i prosimy Cię, abyśmy mogli zawsze pamiętać, Boże, że Ty jesteś blisko, że Ty nas nie opuściłeś, że Ty umarłeś, zmartwychwstałeś, wstąpiłeś na niebiosa i pokonałeś wszelkie, ciemno, wszelkie właśnie siły ciemności. Um, I te siły ciemności, które wydają się jeszcze być mocne i silne teraz, są już pokonane raz na zawsze dzięki dziele naszego Zbawiciela. Amen.